Zobaczyłem zdjęcie tego miejsca jakieś kilka miesięcy temu i mnie absolutnie zahipnotyzowało. I to jest dziwne w ogóle, nie? Widzisz zdjęcie miejsca, myślisz sobie, chcę tam być. Będę szczęśliwy, jeśli stanę w tym miejscu. No i to jest kawałek skały, dla którego przyjechałem aż tutaj. Jedno zdjęcie zobaczone przypadkiem w internecie nie dawało mi po prostu spokoju. Chciałem się tu znaleźć i to zobaczyć na własne oczy. Spoko, nie?
Jest fantastycznie, warto było wstawać o tej, której, czwartej nad ranem.
No. I tak to sobie wyobraziłem właśnie. Tak zobaczyłem zdjęcie tego Storra parę miesięcy temu, pomyślałem sobie, <laughs> fajnie by było tu być. No i jestem. No i tyle. <laughs> Nawet nie jestem w stanie tutaj zrobić mojego wymarzonego zdjęcia, ujęcia, bo tak pizga ten wiatr, że nie umiem. <laughs> Po prostu zwyczajnie nie umiem w tych warunkach. Ale jest dobrze. Nie muszę. Dobrze, że przyszliśmy o tej porze, co przyszliśmy, bo już widoczności tam nie ma. Miejsce to nazywa się Old Man of Storr, czyli starzec ze Storr. Według legendy jest to nieszczęśliwy Szkot i jego żona zaklęci w kamień przez gigantów. Ja nie mogę z tą pogodą tutaj, po prostu w ciągu 2 godzin tego spaceru tam pogoda zmieniła się z 8 razy, był parę razy deszcz, parę razy wiatr, parę razy piękne słońce, a teraz kończymy gradem. Uciekamy stąd. Absurdalnie intensywne 2 godziny. <laughs> Ile tam się wydarzyło w ogóle?
To wiecie co, może jednak pojedźmy na śniadanie.
Dziś trzeci, ostatni dzień Szkocji. Chyba już dobrze, bo lecę na oparach. Przez te 3 dni mieliśmy pobudkę o 4 rano, o 3 rano i o 4 rano. Tutaj na tym Isle of Skye jeszcze chyba bardziej niż tam, gdzie byliśmy wczoraj. Po prostu jeśli jest ładna pogoda, to się nie ciesz, ponieważ ona może być ładna tylko przez 2 minuty. Ja się to w ogóle nie mogę nadziwić, czemu ta trawa jest taka zadbana, tak jakby ją kosili cały czas. A Zbyszek mówi, że to owce. Pff.
Isle of Skye, znana jako Wyspa Mgieł, cieszy się renomą najpiękniejszej szkockiej wyspy. Choć życie na wyspie wydaje się już teraz toczyć pod rytm turystyki, nie ma tu jeszcze takich tłumów jak na Islandii. Ta miejscówka nazywa się Fairy Glen, czyli dolina wróżek, czy no takich tam magicznych stworków. Niesamowite wręcz miejsce mocy. No, kwestia pogody pewnie, ale tak pozytywna energia tutaj panuje. No to jesteśmy na szczycie tej skałki. Tu jest tak ładnie, że jak czuję się winny, że chodzę po tej trawie, bo wydaje się, jakbym chodził po jakimś super zadbanym ogródku czyimś, z posesji. A nie, to jest po prostu taki ziemia niczyja. Korzystając z tej przepięknej scenografii, robimy taką małą sesję fotograficzną, bo w sumie nie powiedziałem, że Asia ma tutaj taki biznes, w którym produkuje i organizuje sesje fotograficzne w takich właśnie klimatach. To znaczy, jeśli są fotografowie, którzy chcą sobie przyjechać do Szkocji, porobić takie fantasy zdjęcia z modelkami, no to właśnie. Fajnie to wszystko jest, ale jak tylko skończymy tę Szkocję, to ja muszę sobie zwolnić <laughs> trochę. Przypominam wam, że jak nagrywam te słowa, to 6 dni temu biegłem jeszcze maraton w Londynie. Nogi mnie bolą wciąż. Aż prosi się, żeby to miejsce Isle of Skye porównywać z Islandią. Powiem wam, że ono jest takie bardziej satysfakcjonujące niż Islandia. Islandia jest dla mnie aż za łatwa w obsłudze. W sensie tam te wszystkie rzeczy są takie... Po prostu są. Podchodzisz, robisz zdjęcie. Tutaj trzeba popracować. Piękno tego regionu jest niejednoznaczne. Wymaga pracy, trzeba samemu go poszukać. Teraz przed Państwem dziwne ujęcie w aucie. <laughs> Takiego selfiaczka to jeszcze nie robiłem. Przecudowne jest to miejsce. Na każdym, chcę powiedzieć rogu, ale w sumie głównie prosta droga, jest powód, żeby się zatrzymać. Choćby ciekawe krówki. Mam dla was ciekawą ciekawostkę. Szkocja w pewnym sensie ma własną walutę. W Szkocji w obiegu są takie jakby funty brytyjskie emitowane przez szkockie banki i mają bardzo sympatyczne designy ze zwierzakami.
To jest bardziej na zasadzie, że ten bank deklaruje, że wypłacił równowartość tej kwoty w funtach sterlingach, nie? Czyli technicznie rzecz biorąc, tutaj jest nawet napisane: The Royal Bank of Scotland PLC promises to pay the bearer of on demand 10 pounds sterling. Czyli po prostu oni mówią, że wypłacą ci 10 prawdziwych funtów, jak przyjdziesz do nich z ich banknotem, czyli
No i powoli, powoli przychodzi nam się powoli <laughs> żegnać z Isle of Skye. Zmierzamy już do mostu, który łączy wyspę z główną Szkocją, tak można powiedzieć. Przepiękne miejsce, bardzo zróżnicowane, jeszcze nie do końca tak przeorane przez turystykę, chociaż oczywiście turystów jest tutaj nawet dużo. No i też nie przytłaczające, bo nawet w jeden intensywny dzień myślę, że tak solidnie liznęliśmy tutejszego klimatu. Tu w Szkocji często występuje takie zjawisko meteorologiczne, które nazywa się po angielsku God Rays, czyli promienie boskie, albo Crepuscular Rays. Mam nadzieję, że dobrze to wymawiam. A po polsku ma najbardziej randomową nazwę. Nazywa się to śreżoga po polsku. Jak to zapamiętacie to słowo, to... No ja nie zapamiętam, ja muszę sprawdzać za każdym razem, jak próbuję sobie przypomnieć.
Brzmi jak potwór z Wiedźmina.
No, dokładnie, dokładnie, tak. <laughs> W wiosce widziano śreżogę, więc <laughs> mieszkańcy zrzucili się na Wiedźmina. <laughs> Nie wiem, czy poznajecie, drodzy widzowie, ale tędy jeździ pociąg do Hogwartu. Jest to wiadukt kolejowy, który był w filmach z serii Harry Potter. Przez tę okolicę przejeżdża przepiękna kolej parowa, którą można się albo przejechać, albo można kilka razy na dobę zobaczyć, jak ten pociąg dymiąc i sapiąc przejeżdża przez ten oto wiadukt. Myślę, że dla fanów Harry'ego Pottera pielgrzymka. To miejsce oderwane od czasu, niezmienione przez człowieka, surowe i kapryśne. Nie zrobisz tu dobrego ujęcia, jeśli nie umiesz rozstawić sprzętu w ciągu kilku sekund, bo tyle trwa tutaj idealna gra świateł. No wreszcie nam się trafił ładny zachód słońca, już w drodze powrotnej. Ale oto i on. Od półtorej godziny próbowaliśmy coś złapać przez Google Mapsa i aplikację Golden Hour, żeby się złożyły kierunki światła z ukształtowaniem gór i tak dalej, żeby coś fajnego było widać. Chmury przeszkadzały, ale jest. O, patrzcie.